Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Emil z kanału EmStarcraft. Zapraszam do obejrzenia kolejnego meczu z StarCrafta drugiego, tym razem i to po raz kolejny Go for StarCraft dwa do wygrania dwieście euro. Graczami są Tesal Polt, gracz z Korei grający na europejskim serwerze. Jego przeciwnik jest gracz z Polski, Acer Nerchio Nerchio. Afera Nikowa najprawdopodobniej za chwilę i tak wybuchnie. Jak zawsze, jak to czytać, ja już mam to gdzieś i będę po prostu banował wszystkich, którzy będą mówić mi na temat e, czytania tego niku, bo to już się robi nudne, średnio co dwa miesiące to wyskakuje. E, mamy Supply Depot, mamy Cloud Kingdom z moim ulubionym tutaj gdzieś latającym rekinem, którego na razie niestety nie widać, latającym waleniem. Aktualny wynik, uwaga, za chwilę będzie spoiler, więc jeżeli nie widzieliście wcześniejszej gry, to proponowałbym zrobić teraz pauzę i po prostu albo no pauzę i otworzyć tamten mecz. No i spoiler alert był i za chwilę mówię wynik. Aktualny wynik jeden do zera dla Tesal Polta. I no ładnie to zagrał, te trzy tory z upgrade'ami po prostu uratowały go, uratowały w ostatniej chwili. No i ładnie Polt, no z armią po prostu uciekał. Co tym razem nam wykombinuje tej gracz z Korei? To jest bardzo dobre pytanie. Jest już ekspansja ze strony Nerchia przy czternastce. Okej, dobra, to dosyć ciekawe. To było przy czternastce. Trochę niestandardowe, zwykle koło piętnastki się to robi, ale to już chyba nie ma tak wielkiego znaczenia teraz. I ostatnio były roache, zerlingi, banelingi z przejściem w infestory oraz y, broodlordy. No, wyszło jak to wyszło, sami doskonale widzieliście. Teraz jest w drodze już y, spawning pool i y, na razie gazu, jak doskonale widzicie, nie ma. Szybka ekspansja zerga na Terrana to jest już standardowy standard ponad wszystkie standardy, inaczej to nie będzie rozgrywane. Nie widzę, aby gaz był przejmowany, więc y, szykuje nam się raczej szybka ekspansja i tak też jest. Szybka ekspansja Polta. Na tej mapie nie mamy żadnych złotych minerałów, żadnych złotych, no, złotej ekspansji. Ekspansji trochę jest, policzmy sobie teraz tutaj grzecznie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli dziesięć ekspan. Jeszcze raz, bo nie umiem liczyć. Liczymy od góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć ekspansji, dziewięć ekspansji, no niech będzie i dziewięć tych ekspansji. Chyba jednak coś ze mną jest nie cztery, no chyba tak dziesięć. Raz, dwa, trzy, dziesięć. Nie policzyłem ekspansji naturalnej Terrana, no to lekki ząg. No i jeden raz ekspans ze strony Polta, podwójna rafineria w tym momencie, bardzo ciekawe, dużo gazu wydobywa. Na cóż on ten gaz wykorzysta, nie będzie zbyt dużo raksów, może będzie chciał pójść, nie będziemy teraz kombinować w co on będzie chciał pójść, pierwsze zerlingi już lecą, bo lepiej poczekać i zobaczyć niż zgadywać i źle po prostu, no i nie zgadnąć tego, co się trzeba. No Marinesy są produkowane jeden za drugim, jest faktorka, może będzie chciał polatać Banshee albo coś w tym stylu, że potrzebuje tyle gazu.
To też byłoby dosyć ciekawe, ale ta expa jest do reaktor w drodze. Możliwe, że zaraz Heliony jakieś tutaj wyskoczą. Zerlingi już biegną jak szalone. Bunkier jest budowany dla Polta. Trzech Marinesów powinno już wyjść na dół, żeby tam osłaniać teraz. No i już teraz wychodzą, ale bunkier zostanie. A, musiał się pozbyć tego bunkra. dwadzieścia pięć minerałów w plecy oraz oczywiście czas, czas, czas. Każda minuta, kiedy S C V nie zbiera minerałów, to jest około sześćdziesięciu minerałów w plecy. To można o tak policzyć, więc warto te S C V-ki ratować, warto, żeby pracowały i warto, żeby się nie obijały. I znowu Nerchio będzie chciał tutaj wbiec i byłoby fajnie, gdyby dał radę tego muła jednego zdjąć, to wtedy trochę minerałów byłoby w plecy, ale nie dał rady, musi jednak się ewakuować. Szybka druga ekspansja już dla Polaka jest na tej mapie Cloud Kingdom. Nie jest to chyba zbyt dobra mapa dla Zerga, jeżeli chodzi o zabezpieczenie tych ekspansji, bo jest naprawdę ciężko. Tu jest o tyle niedobrze, że kamienie przeszkadzają Zergowi, nie może otoczyć przeciwnika. To jest raz. Tutaj no musi uważać. Tu o tyle fajnie Zerg ma możliwości, że z każdej strony może zabiec e, armię przeciwnika. No ale te ekspansje są naprawdę ciężkie do zabezpieczenia. Tutaj Planetary Fortress jest po prostu świetne, blokuje możliwości przejścia armii Zerga. No i oczywiście zabezpiecza ekspansję. Dwa Heliony już jadą, Roach Warren jest w drodze. Spine Crawlera jak widzimy nie ma, creepu też za bardzo nie ma. Nerchio ma to do siebie, że nie rozprzestrzenia go zbyt dużo. Ale jak ostatnio widzimy, trenuje Polak bardzo mocno, bo on trenuje grając w turniejach. No i teraz gra jeden turniej za drugim, z tego co widzę. Dostał się do, te, do finału Go for StarCraft dwa i w tym samym czasie grał też w Zotaku i musiał oddać ten mecz walkowerem, z tego co się dowiedziałem, gdyż no po prostu nie grał dalej. Królo no odmówił, nie tyle odmówił gry, co grał Go for StarCraft dwa, tam ludzie z Zotaka byli wściekli, zaraz królowa zostanie zabita, jeszcze tutaj z dwa strzały. Byli wściekli, bo to był setny turniej taki jubileuszowy, nie dziwię się wcale. Też bym był, nie byłbym zbyt zadowolony w takim momencie, a ten Zotak jest co miesiąc organizowany. Świetne umiejscowienie Overlorda, zawsze mi się to bardzo podoba. No a Helionów mamy coraz więcej, będą tutaj próbowały jakoś kontrolować tą mapę i wbiegać, wjeżdżać w jedną albo drugą stronę. Już trzy Roache u dołu pilnują ekspansji, to jest dosyć ryzykowny moment dla Nerchia, ale fajnie trzyma Roache przy rampie, jak przeciwnik będzie chciał wjechać, oberwie, tutaj musi trzymać bliżej ekspansji, no i jak to zaraz zostanie rozegrane, zobaczmy. Heliony zobaczyły Roache i, <clears throat> Roache i od razu się ewakuowały. Przepraszam najmocniej za gardło i dźwięk nosowy, dalej jestem niestety trochę przeziębiony, ale staram się cokolwiek nagrywać. W drodze jest już Lair i czy będzie chciał latać Polak? Nie, najwidoczniej gra dokładnie tak samo jak ostatnio, czyli będzie to armia naziemna, ale tym razem plus jeden do ataku dla tych dziabiących, a nie dla plujących. Creep, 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 tu na razie tylko jeden creep tumor jest <clears throat> ustawiony, przepraszam.
I teraz zobaczmy, co robi Terran. Plus jeden do obrony, plus jeden do ataku dla piechoty. Mamy tarczę, czy tarcz jeszcze nie ma? Tarcze czy są niewynajdowane na razie przede wszystkim Stimpack najważniejszy. Już jest Stimpack, więc stymulant tak zwany będzie zaraz tutaj szalał. A Heliony próbują cały czas tutaj upilnować, co się ciekawego może dziać na mapie. No kontrolę nad mapą posiada w tym momencie to Polt ma bardziej mobilną armię. Roache nie bardzo mogą wyjść, bo zostały po prostu wymanewrowane i wpadły w linię minerałów i zrobił jedno wielkie barbecue. Pieczone, mm, pieczone dronki, to jest to. Ła, dwie salwy i zerlingów, nie ma roache, już wychodzą tutaj z odsieczą, żeby pomścić swoich przyjaciół i nic nie dały rady pomścić. I to mógłby być dobry moment, gdyby dał radę jakoś wymanewrować, gdyby udało się wpaść w tą linię minerałów, ależ to było piękne. No i rusza Polt z bardzo silną armią w tym momencie, dużo marinesów, tu jest, jest ich szesnaście, dwadzieścia jeden marinesów już w drodze do tego. Są te heliony, to może być dosyć ciekawe. Widzimy, ile tych strzałów na Roacha musi być, żeby jeden padł. No i teraz Marines, dwa medivaki, jak da radę to rozegrać Koreańczyk, jak da radę to Polak, czy da radę Polak cokolwiek z tym zrobić? No i już podchodzi dołem i ekspansja oberwie, jest Stimpack, jak to będzie wyglądało? Heliony z tyłu, żeby tutaj bronić przed zerlingami, czy da radę, walczy teraz, obrywają Roache, czy da radę, kto się na tym lepiej wyjdzie? Przydałoby się zniszczyć te medivaki, ale nie ma królowej, żeby dała radę to atakować, czy Polak da radę wyjść, już tutaj jakieś dronki wziął do ataku i teraz szybka ucieczka, żeby podleczyć tą armię. Widzimy, że po tym spotkaniu większość armii się trzyma. Większość, cała armia się trzyma dosyć dobrze dzięki tutaj leczeniu, no i jednostki stracone, więcej stracił w tym momencie Zerko, osiemset mniej więcej minerałów, jest tak zwany run by ze strony Zerga, będzie chciał zerlingami do środka się gdzieś dostać, żeby na przykład ekspansję przyblokować, a już wra idą posiłki Polta, jest jeden czołg, Siege Tech również jest, czy ekspansja zostanie zniszczona? Byłoby jednak dobrze, żeby chociaż muły zniszczyć, to by się naprawdę opłaciło. No i muły zostały właśnie dwa zżarte, bardzo dobra decyzja ze strony Polaka. Odciągnął też uwagę od swojej bazy i będzie gdzieś tutaj krążył. Fajny wall-in ze strony Polta, zawsze to można szybciutko zamknąć, żeby nie było żadnych większych problemów. Pattern Glands już w drodze, infestory również są w drodze i kolejna ekspansja, będzie chciał Nerchio zagrać bardziej taki ekonomiczny mecz. Pamiętajmy, że Zerg teoretycznie jest już takie powiedzenie, że musi mieć o jedną ekspansję więcej od swojego przeciwnika, żeby trzymać się z nim na równi. No i teraz jedna salwa z czołgu, widzieliśmy, co tutaj robi z tym wszystkim. To próbuje teraz Nerchio zaatakować, czy da radę? Tutaj mógł wysłać z dwóch, z dwa zerlingi dalej za tą armią czołgu, wtedy ostrzeliwał zarówno zerlingi, jak i swoich, bo tak to działa. Jeszcze jedna baza przejęta, ale ta, widzimy, jest atakowana przez Heliona, który próbuje tutaj boczek przypiec i właśnie nie no, dał sobie radę. Okej, dał radę boczek przypiec, to jest bardzo dobrze, że przynajmniej to się udało zrobić.
Co tutaj dalej jest ciekawego? Infestory grzecznie sobie czekają. Zerlingi, Roache jest już w drodze Hive, jest dopiero Spire postawiony. Zobaczcie na ten timing. Skończy się robić Spire, skończy się robić mniej więcej w tym samym czasie Hive i dopiero Greater Spire. Wcześniej to było w ogóle niepotrzebne. Roache oraz Zerlingi na razie to jakoś sobie dawały radę. No i Broodlordy tu są bardzo ważne. Zobaczymy, jak dadzą radę one, czy dadzą radę tym razem. Wydaje mi się, że mapa jest teraz trochę lepsza dla Polaka z tego względu, że tutaj gdzieś będzie mógł się ukrywać i spróbować zaatakować te umocnienia Terrana. Da radę te walliny zniszczyć, ale ładny tutaj wallin ze strony Polta. Jest dwa razy Supply Depot, raz bunkier. Ciekawe, czy mi się dźwięk nagrywa. Subcio, dźwięk się nagrywa. No musiałem to sprawdzić, bo ostatnio mam, byłem po formacie i tak to zawsze jest, że nie jestem pewny, czy się dźwięk nagrywa. Kamienie są niszczone, zerg potrzebuje jak największego tutaj miejsca, żeby przebiec. Widzimy, że Sensor Tower pokazuje, że coś gdzieś tutaj krąży, domy-, krąży, domyśla się, że to jest masa zerlingów zżerające kamienie. O, już się kamienie nie ma, ale jak widzimy, nie pokazuje, że kamienie nie ma, nie pokazuje też, jakie są jednostki, ale to się zawsze można domyślić, że w takiej ilości obok siebie to są tylko zerlingi, a raczej nie Brood, a raczej nie ultraliski. No, rozwalił też tutaj Polt, żeby mógł szybciej przechodzić. Nie jestem w stu procentach pewny, czy mi się to podoba. Chyba lepiej, żeby było takie wąskie gardło. No i bokiem będzie chciał Nerchio się dostać do jego bazy i mógłby spróbować, bo te czołgi są niezbyt dobrze rozstawione i Fungal Growth pięknie! Udało się Medivaka złapać. Teraz oczywiście dropowane są te jednostki, ale to obydwa Medivaki za chwilę zostaną zniszczone. No ładnie udało się tutaj Polakowi złapać przeciwnika. Trochę szczęścia w tym było, ale Medivac zniszczony w międzyczasie. Polt się tutaj nie przejmuje, na Stimpaku rusza oczyścić teren, a creepy Nerchio jak zawsze słabo rozprzestrzenia. No i czy spróbuje tutaj zaatakować, czy też nie. Widzimy, że teraz jest walka na dwa fronty, był tam jeden fungal, bardzo dobrze, ale tu trzeba uważać. No cała ta armia zostanie za chwilę zniszczona, zneutralizowana. Roache idą przodem, żeby zobaczyć, gdzie jest ta linia ostrzału czołgów i będzie chciał wejść bezpośrednio w S C V-ki, będą teraz po prostu, czołg będzie ostrzeliwać swoje własne jednostki. Nie! Pięknie zdjął Siege Techa, ależ teraz Polt ładnie to rozegrał. Chciał po prostu Nerchio zmusić przeciwnika, żeby ten ostrzeliwał jego własne, swoje własne S C V-ki, ale Polt był na tyle mądry, że po prostu Siege Techa zdjął w ostatniej chwili. To byłoby dobrze jednak spróbować zniszczyć tą ekspansję, więc tyle roachy zmarnowanych. Owszem, tam trochę miejsca się zrobiło na przyszłe Broodlordy, ale mimo wszystko to chyba nie było tak opłacalne, jakby chciał Polak. Polt, trzeźwość umysłu w tym momencie jak najbardziej yy, godna pochwały. Broodlordy, sześć, siedem Broodlordów, ktoś do mnie napisał, ktoś się za mną stęsknił. Jak ja się cieszę, że teraz jest możliwość, że automatycznie ustawia się busy, więc nie widzę tego, nie wi-, nie wyskakują tutaj wiadomości, co było plagą przez pewien czas tak naprawdę.
No i kolejne Broodlordy są już w drodze, jeden dokładnie był skan, ale chyba Polt to doskonale zauważył, trzy tory już w drodze pod... No, mamy więc kompozycję armii dokładnie taką samą jak ostatnio. No i terran ładnie się tutaj bunkruje, jest Planetary Fortress, tutaj będzie ekstremalnie ciężko, żeby to zniszczyć. Jedyny sposób to Broodlordy od tyłu, inaczej tego nie widzę. No i jest też fajna sytuacja w tym momencie, że można fangalami rzucać fangale. O, gdyby dał radę Polak złapać te czołgi, byłoby świetnie. No i teraz Broodlordy podchodzą i czy jest gdzieś tutaj armia Terrana? Są wikingi, wikingi już czekają, nie ma infestory troszeczkę w złym miejscu. Z jeden Broodlord padnie, na pewno nie może teraz za bardzo podejść tutaj nigdzie. I jest jeden Fungal Infested Terranie, dwa i rzuceni w tym momencie. Czy da radę zniszczyć tą ekspansję? Nie dał rady ekspansji zniszczyć. Kolejny Infested Terran rzucił, nie ma Fungala, nie ma energii na Fungala i teraz te wszystkie Broodlordy mogą być zniszczone, ale Ząg w tym momencie ze strony Polaka za mało infestorów miał. Nie miał energii na Fungale, tyle Broodlordów zabitych. Ja bym był wściekły, domyślam się, że Artur też nie był zbyt zadowolony. Tutaj próba runbuyu, o tym właśnie mówiłem, te kamienie się przydają, kolejne Broodlordy już są tworzone, dronki gdzieś tam uciekły, próbowały się ewakuować, jakiś Fungal jeden był, kolejny, ale te Broodlordy raczej już się nie zdążą robić, z tyłu podchodzą. No właśnie, coś tutaj przy Nerchio się przyznał, że jemu to nie wyszło. Zabrakło infestorów, gdybym miał te infestory, miałby tutaj szansę cokolwiek zrobić, a tylko trzy infestory przetrzymał się, nie mógł zablokować tych wikingów, nie mógł przytrzymać tej armii, żeby Broodlordy to po prostu niszczyły. Szkoda, szkoda, wielka szkoda. dwa do zera już w tym momencie dla gracza z Korei. Jeżeli teraz Polak nie weźmie się w garść, to będzie po ptokach. dwieście euro pójdzie po prostu do Polta. Zapraszam do obejrzenia kolejnej gry. Zobaczymy, czy sobie Polak poradzi, czy też nie. I jak zawsze zapraszam do komentowania, zapraszam do... Wiecie do czego zapraszam, do subskrypcji i tak dalej i tak dalej. Cześć, żegna was Emil z kanału EmStarCraft.